Cześć! Mamy już broń i mamy pocisk. Możemy również strzelać. Ale może nie zauważyliście tego, nasza broń wciąż nie ma odrzutu, czyli nie ma imersji, której byśmy wymagali. A więc pocisk wylatuje z, tak jakby z broni, ale broń tak jakby nie jest w żaden sposób z nim związana. Musimy dodać animację odrzutu broni. Wchodzimy do animacji naszego gracza i tworzymy nową animację, klikając prawym wybieramy Animation Montage. Będzie to montaż, który tworzy animację cofania się dłoni, bo odrzut to nie jest cofanie się broni i ręce na to reagują, tylko ręce cofają się i powie-, ponieważ broń jest powiązana z rękami, też na to reaguje. Wybieramy tutaj z listy animacji konkretną animację odpowiedzialną za strzał. Przenosimy ją tutaj i możemy zobaczyć, jak to działa. Działa dobrze, ale musimy jeszcze zmienić typ blendowania, aby ta animacja pojawiała się jakby natychmiastowo po wystrzale, więc zostawiamy jak najmniejszą wartość, aby, aby moment mieszania się animacji był jak najkrótszy. Po prostu gdy strzelamy, to jest jakiś energiczny, szybki strzał, szybki odrzut. Szybka animacja, która wskakuje między inne animacje. Musimy ją dodać do animacji naszego blueprinta. Nie dla gracza, tylko do animacji blueprinta. W animgrafie widzimy, że nie ma tutaj miejsca na nic dodatkowego, ale możemy to dodać między nową stanem maszyny i pozą gracza. Dodajemy slot default slot, do którego dodamy właśnie nasz montaż w trochę innym miejscu. Skompilujmy, żeby zobaczyć, czy wszystko działa, nie generuje błędów. Wszystko jest ok, więc możemy teraz dodać naszą konkretną animację. Przechodzimy folder wyżej do naszego gracza. Ramiona charakter, wchodzimy do środka i dodamy teraz animację. Oczywiście animacja jest po wystrzale, więc musimy tutaj niedaleko klocka, gdzie tworzy się pocisk, stworzyć konkretną animację. Musimy najpierw się odwołać do elementu, który ma konkretną animację, a też do jego instancji animacji. Czyli w taki sposób. Teraz możemy się odnieść do dowolnego miejsca, na przykład do elementu montażowego. A więc wybieramy montaż play. No i ponieważ stworzyliśmy tylko jeden z gotowych montaży, można go wskazać albo wybrać z listy. Na początku musimy połączyć to, że montaż jest animowany, odtwarzany po wystrzale. No i musimy też wybrać strzał, czyli ten montaż, który właśnie stworzyliśmy. Gdy teraz skompilujemy klasę i zagramy, zobaczycie, że każdy wystrzał wiąże się z odrzutem broni. Tak jak teraz. Czyli jest nagła animacja, nagłe wejście, nowa animacja w, w naszym modelu, ale działa i wygląda dobrze. Wciąż nie mamy tej pewnej imersji, ponieważ podczas wystrzału powinniśmy słyszeć jakiś dźwięk.
Dźwięk jest w plikach, do których link jest pod filmikiem. Możecie go ściągnąć i wykorzystać. Po prostu przenieść go na przykład do katalogu Sound. Tutaj jest dźwięk wystrzału, który wykorzystałem. Możecie go oczywiście odtworzyć. Nie musicie, możecie go od razu wstawić do broni. Jest to domyślny dźwięk domyśl-, do-, dostępny w Unrealu, nic specjalnego. Ok, wchodzimy do ramiona charakter i tutaj łącznie z montażem i z tworzeniem pocisku jest też dźwięk, który pojawi się w pewnym momencie. A więc dodamy dźwięk, ale na początku musimy skorzystać z pozycji, gdzie ten dźwięk zostanie wygenerowany, ponieważ skorzystamy z elementu Play Sound at Location, żeby po prostu nie był gdzieś w uszach tworzony, tylko dokładnie w broni, z której strzelamy. Bo jeżeli ktoś inny będzie strzelał z tej broni, chcemy słyszeć, z której broni ten wystrzał został zastosowany. No i teraz musimy znaleźć właśnie nasz dźwięk i go po prostu dodać. Możemy go otworzyć albo po prostu zaznaczyć i strzałką przenieść go tutaj. Teraz będzie odtwarzany w konkretnym miejscu. Możemy zobaczyć.